Czy Sega Saturn jest warta uwagi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? To sobie sprawdzimy właśnie na tym filmie. Przyszła do mnie właśnie paczka ze strony eBay. Wylicytowałem, prawda, tą konsolę na kwotę osiemdziesięciu funtów i w tej paczce powinno znajdować się konsola z oryginalnym, prawda, pudełkiem, okablowanie i z jednym kontrolerem. Chciałbym Wam na tym filmie właśnie to pokazać. Wspólnie razem otworzymy sobie tą paczkę i sprawdzimy, czy warto było, prawda, tą konsolę zakupić. Zapraszam. Dobra, mamy tutaj przed sobą, prawda, paczkę, która właśnie przyszła. E, spodziewamy się e, Segi Saturn. Segi Saturn się właśnie tutaj spodziewamy, tak, żeby była tu w oryginalnym pudełku i właśnie z tym, co na początku filmu wymieniłem, prawda? W takim razie kamerkę, prawda, przeniesiemy w taki sposób i lecimy, prawda? Lecimy, otwieramy to, żeby oczywiście tutaj niczego nie zniszczyć. Zrobimy to w bardzo szybki, prawda, sposób. Oczywiście e, uważając, żeby pudełka nie zniszczyć, wiadomo. Za to było płacone. Powiem wam tak, że ja wcześniej nigdy e, Segi Saturn nie miałem. E, poczytałem trochę, prawda, na temat tej konsoli. Spodziewam się, prawda, co to jest za konsola i co mogę, prawda, w niej zobaczyć w menu i tak dalej. E, ale nie ukrywam, że jestem jakby podjarany, prawda, że no, udało się za tą kwotę wylicytować, bo dodam, że za taką kwotę no ciężko dostać, tak, no sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, prawda, w takich cenach, prawda, ja widziałem na eBayu przynajmniej, prawda, e, Sega Saturn z pudełkiem, prawda, za osiemdziesiąt funtów, myślę, że całkiem fajna opcja. Dodam też, że tą Segę zakupiłem wraz, prawda, gra była dodana, prawda, do tej ceny, tak, e, Super Marvel Heroes, zaraz zobaczymy, prawda, zaraz zobaczymy tą grę, pokażę wam. Zaraz zobaczymy, czy warto było, prawda, kupić taką konsolę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, e, spójrzcie, prawda, jak to teraz, prawda, wygląda, e, jak, jaki mamy, prawda, stan techniczny z tego pudełka. Zobaczcie, e, cena, jakieś tutaj jest cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj jakieś, prawda, były, nie wiem, co to za jakieś nalepki, prawda. E, Sega Saturn, prawda, no takie jest opakowanie, no widać, że trochę, prawda, tak jak w ogłoszeniu, prawda, napisał tam, że nie jest w najlepszym stanie same pudełko, no jak sami widzicie, prawda, jakieś tam rogi, prawda, yy, Widzicie, jak to wygląda, prawda? No, ważne, że jest to, prawda, w oryginalnym stanie, prawda? Że jest to w fajnym stanie, że udało się z pudełkiem wyrwać. Zobaczcie, prawda, co tu możemy spotkać, prawda? Mamy tutaj pokazane kilka gier z Segi, mamy tutaj pokazane tak samo akcesoria do tej właśnie konsoli, prawda? Virtual Gun, Virtual Stick, Video C D Card, adapter na sześciu graczy, Arcade Racer, no i sama konsola, prawda? Eee... Słuchajcie, pudełko jak pudełko, prawda? No nie ma co się spodziewać, prawda? Nie wiadomo jakiego jakiegoś stanu. Słuchajcie, mamy wymagania, czyli e, mamy kon- konkretne dane na temat tej konsoli, ile ma ramu, ile jaki ma procesor, prawda? Jaką ma grafikę, wszystko tutaj jest, tak jakbym komputer jakiś, prawda, kupywał. Zobaczcie, tutaj wszystko jest. No nic, lecimy, otwieramy, patrzymy, co tutaj mamy, tak? Słuchajcie, pierwsze co nas, co my tu widzimy, jest e, Sega R F Unit, prawda? Czyli uważa on, że my podłączymy, prawda, ten sprzęt e, oryginalnym R F, prawda, kablem. My tego nie zrobimy, my, prawda, użyjemy, użyjemy przejściówki, prawda, i, użyjemy, i podłączymy to całkowicie inaczej. Słuchajcie, Sega Saturn e, Controller. Pierwszy raz, prawda, widzę, pierwszy raz widzę i pierwszy raz mam w ręku kontroler Segi Saturn. E, powiem wam tak, wydawał, wydawało mi się, że będzie większy, prawda, że będzie większy ten kontroler, ale powiem wam, że mi to pasuje. Akurat, akurat, prawda, fajnie leży w dłoni. Też nie jest ten kontroler jakoś, prawda, zepsu-, jakiś, prawda, nie wiem, w stanie jakiegoś dziadostwa, prawda? Nie ma tu żadnego dziadostwa, fajnie, wszystko fajnie leży, nie jest jakiś tam porysowany, prawda? Spodziewałem się gorszego stanu. No wiadomo, kabelek, oryginalny kabelek, kabelek Sega Saturn, zobaczcie, nawet logo jest, nie wiem, czy widzicie. E, I co? O jakiej ja grze powiedziałem? Ja wam powiedziałem o grze Mar- Marvel Super Heroes, prawda? Ta gra, którą wam teraz pokażę, ona w Ceksie kosztuje czterdzieści funtów, oczywiście z pudełkiem, prawda? To jest sama płytka, sama płytka, ale gra mega, mega. Widziałem przynajmniej, prawda, jak to na filmikach wygląda. E, bardzo mi się podoba, super sprawa. E, oczywiście, no, nie mamy do tej gry, prawda, pudełka, będzie bez pudełka, e, ale ważne, że gra jest, tak? No i oczywiście konsola, konsola do kolekcji, jak najbardziej, witamy. Zaraz zobaczymy, w jakim jest stanie, co nie? Czy będzie to stan opłakany, czy nie? Słuchajcie, konsola, spójrzcie sami, wygląda to w taki sposób.
Jest trochę, prawda, jak sami widzicie, jest oczywiście zakurzona, tu się nie ma czego innego spodziewać. E, e, slot na kartridże. E, oczywiście jest to cartridge na jakieś, prawda, e, rozszerzenie, jakieś memorki, prawda, lub na kartę pamięci, e, które wtedy były tak wydawane. Oczywiście fajnie to wygląda, że ktoś, kto pierwszy raz to widzi, myśli sobie, że tutaj się wkłada właśnie kartridże z grami, prawda? Ja też tak myślałem i powiem wam, że to byłoby super rozwiązanie, super rozwiązanie. Szkoda, że właśnie Sega nie poszła, prawda, w tą stronę, bo powiem wam, że może ona by trochę dłużej była na rynku, nie? Słuchajcie, tutaj reset, tu jest power, e, open, prawda, tak? Proszę bardzo, fajny stan, prawda? Nic tutaj nie widać, żeby było jakiegoś dziadostwa. E, jest to model dwa, prawda? Drugi model, z tego co ja rozumiem. Jest to model drugi. E, dobra, bo były, wyszły, prawda, dwa modele tej, tej, tej konsoli, prawda? E, spróbujemy się do tego dostać. Dobra, zobaczcie. Tu jest oczywiście e, bateria. Ta bateria, prawda, trzyma jakby, jakby pamięć tego wszystkiego. Taką baterię można śmiało tak samo wymienić, prawda? E, słuchajcie, jak najbardziej. Konsola jak najbardziej będzie miała swoje miejsce oczywiście na półce, prawda, z innymi konsolami, bo na tą chwilę e, ciężko będzie mi ją używać, ale spodziewajcie się materiałów z niej. Jak najbardziej. E, co my tu jeszcze mamy? E, mamy jeszcze instrukcja, instruction manual, prawda? Instrukcję tutaj mamy. Zobaczcie, jaka gruba instrukcja. Zobaczcie, mamy wszystko opisane, co i jak, co i gdzie, prawda? Jak możemy używać, prawda? Fajna sprawa, jak najbardziej będziemy używać. Oczywiście poradzimy sobie i bez tej instrukcji. Ważne, że jest, ważne, że jest, bo takie rzeczy to oczywiście są teraz w cenie, nie? Słuchajcie, no sprzedawać tego też nie będę. E, mam nadzieję, że to wszystko elegancko działa. Co więcej wam mogę powiedzieć? E, do tej konsoli oczywiście e, doszedł mi, prawda, Action Replay. Oczywiście ten cartridge zobaczycie w akcji już w kolejnym, prawda, filmie, już w kolejnym, prawda, odcinku, ponieważ wszelkie, prawda, testy tej konsoli będę, będę robił, prawda, w kolejnym filmie. W tym momencie, prawda, chciałem wam pokazać krótką, krótką, prawda, e, krótki taki unboxing, krótki, prawda, e, jakby zapytanie, czy warto, prawda, kupić konsolę Sega Saturn w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ja uważam, że o w takim stanie, przynajmniej wizualnym, jak najbardziej warto i jeszcze przekonamy się, jak to działo, pra-, działa, prawda, w praktyce. Zapraszam was, prawda, do wszystkich do oglądania tego filmu. Mam nadzieję, że się film podobał. I no i czekajcie na kolejny film, gdzie przetestujemy tą konsolę Tego kartridża, prawda? Action Replay. No i taka ciekawostka, po co był mi Action Replay? A po to, że zobaczycie sobie tą grę w akcji. Snatcher. Tą grę udało mi się zakupić. Zapraszam serdecznie.